Cześć, sprawdzam, czy mam dźwięk na live, na, na transmisji.
Zamknąłeś to okno?
Tak. Dawno. Happy, ready.
Biorę.
Jest dźwięk, halo, halo, halo.
O!
Jaki to masz nick, Kacper?
Na YouTubie?
No.
S, N, z dużej S, P z dużej, A, I. Na YouTubie? Takie coś.
Takie finale.
Masz na mesu. Mesie. Wysłałem.
Czy mi grzebiesz w szufladach?
Dobra, gramy?
Co zrobisz?
Wybierzcie jakąś mapę.
Takie ma finalny.
Dobra, gramy?
Takie ma finalny. Łajk, łajk, łajk.
Dobra, gramy to trójki, co nie? Ruszę na strefę. Dobra, to idę.
Dobra, dobra.
O, a słychać mnie.
A co ty myślisz?
Dam ci suba później.
Gramy razem, nie? Tak.
Dobra, to dwa na dwa, Kacper do mnie.
Dobra, dwa na dwa. Dobra.
Takiemu finale.
Musimy połączyć siły.
Ale słuchajcie, e, nie ma dobijania i nie ma, e, jak to się nazywa,
Nie ma kolapsowania.
Kolapsu.
kolapsowania.
No okej.
Tak jak ten Kacpra kolega wczoraj.
Nie ma...
No ale nie moja wina, że żeście się budowali za wysoko.
No, wnerwiał mnie, dlatego go wyrzucałem, nie?
Budowaliście się wysoko. Może się zajebał mi broń przed y, ryj.
Przeklinasz na streamie?
I tak chuj mnie to interesuje, bo nikt mnie nie ogląda.
No to pierdolę, jądro twoje. A wiesz, gdzie to będzie potem zapisane na YouTubie? Wow!
Wiesz, ile youtuberów y, sławnych y, przeklinało na swoich streamach?
A, a my jesteśmy sławni? Bo ja sobie kurwa nie przypominam.
Chodzi mi o to, że youtuberzy, którzy nie, nie stali się jeszcze sławni.
Mewa, słuchaj, nie kręć się tak.
Zanim się stali sławni, to ten.
A jak mam się, a jak mam się kręcić, jak nie tak?
No powiem ci tak, weź nie rób aż takich skybase'ów, co? O, walnąłeś mu bombę?
Ta za sto trzydzieści. Uważaj.
No, Mewa już, już ściankę kładzie, bo wie, co się stanie, jak wychyli za bardzo.
O kurde, tutaj.
Mewa, Mewa, nie, nie rób takich skybase'ów. A gdzie Kapi?
A nie wiem.
A tam.
Uważaj, Kacper, oni będą strzelać do ciebie.
Ja lubię piękne skybase'y.
Oła, dostałem.
I odpierdol się ode mnie.
Kapi, robisz fajną gąsienicę iks de.
No i co? Masz coś do tego? Jak masz, to chodź na solo.
Dostałeś trzydzieści, Piotruś. Bo ja bym chciał bardzo zejść, ale nie wiem, czy mi się to uda.
A, zeszło mi. Zeszło mi. Mewa schodzi.
W sensie chciałem trochę niżej zejść.
A jednak wchodzi. Kapi.
Ła.
Co?
Dosta- trafiłeś kogoś?
Tak, jednego z nich.
Nie.
Ale muszę zejść na dół.
Ty masz czym schodzić, ja nie posiadam niestety. Schylają się.
Dokładnie ja się chylam.
Twój kolega próbuje skorzystać, także wiesz.
On nie.
Kacper, zobacz na mnie.
My se tu tańczymy w ogóle iks de.
Ała, strefa. Kurde, miałem taką dobrą kampę, ale strefa. To oni idą.
Ej, nie klepcie mnie przez chwilę, bo muszę odpisać.
Nie klepcie Kacpra.
O fuck, spadłem. Kacper, I'm dead.
Mewa, czy ty padłeś?
No spadłem, no.
Nie można dobijać, ale ja cię do strefy mogę wrzucić.
Ej, nie klepcie mnie. Mogę zejść?
Mewa, nie uratujesz się.
Ja chcę tylko zejść, nie bijcie mnie.
Piotrek. Dobra, nie chcecie, nie chcecie mitycznych przedmiotów, to nie.
Nie ma.
A.
O, ty miałeś coś? Nie, już tego nie wezmę, niestety. Jak się obudzi, dostanie laser.
Siemanka, poczekajcie chwilę.
Kapi, obudź się, bo ci zaraz heada walnę. Wywal go.
Czekajcie chwilę, bo ja mam na razie czat na zero, poczekajcie. Czat głosowy mam na zero, już yy, przygłosiam.
Nie wiem, weź daj prywatną i wywal ich. To wywala ich. No. Ej, wy idziecie? Co?
Kapi! Nie, mewa, czekaj. O, bomba siadła.
Niestety siadłaby, ale nie siadła.
Mi siadła sto trzydzieści dwa. Eee, e, co? Nie, fajnie, przy ściany. A że dobiłeś? Tylko że mo- to się zalicza jak dobicie, nie? Wyrzucenie do strefy to nie jest dobicie, bo giniesz od strefy, nie? No tylko, że ja cię do strefy, czyli ja zginąłem od tego.